Za mną stoi Next, jeden z naszych flagowych łazików, powstał już parę lat temu. Będzie z nami jechał na Expo w Dubaju. Ten łazik był w Stanach Zjednoczonych, to jest jego największe osiągnięcie, i w Kielcach podczas zawodów RC. Zawody w Stanach wchodzą w skład University Rover Challenge. Odbywają się co roku, są najbardziej prestiżowym wydarzeniem w całym roku, w całym sezonie. Podczas tych zawodów Next osiągnął wysokie wyniki, zapewnił nam miejsce na podium. Poza tym konferencje prasowe oraz różnego rodzaju wyjazdy, ale w tej sytuacji chyba najważniejsze powiedzieć, że był też podczas poprzednich edycji Expo w innych państwach. Reprezentowanie województwa i uczelni, a tym bardziej naszych kolegów, którzy lata temu zbudowali łazika i zaczęli od tego pierwszego łazika całą historię Argo, to jest wielki zaszczyt, bo to czujemy się naprawdę, naprawdę wybrani, docenieni, że możemy pokazać, że student też potrafi, że nasze województwo słynie również z technologii. Ogromna szansa dla nas jako młodych, aspirujących inżynierów, żeby poznać branżę międzynarodowo, żeby zyskać nowe kontakty oraz, miejmy nadzieję, zaprezentować nasze umiejętności. Cieszymy się bardzo, że możemy być częścią wystawy Xylopolis, ponieważ dzięki temu pokażemy, że natura może współgrać z technologią. Oczekujemy przede wszystkim zapoznania się z kulturą innych państw, z prezentowanymi technologiami, ale z naszej strony, z tego co my chcemy pokazać, to oczekujemy, że pokażemy, jak dużo potrafimy zrobić, jak ważny jest dla nas rozwój technologiczny i że możemy, w cudzysłowie, grać na większej scenie.